Najważniejszym czynnikiem zapewniającym istnienie życia na Ziemi jest przede wszystkim proces odgazowania planety, który był początkiem oceanów i gęstej atmosfery. Bez tego procesu życie, jakie znamy, nie byłoby możliwe na Ziemi. Odgazowanie Ziemi, które rozpoczęło się w okresie Archeanu, doprowadziło do powstania stosunkowo gęstej atmosfery, dwutlenku węgla i azotu. W tym okresie pojawiły się wulkany, skały magmowe i pierwsze płytkie baseny morskie, które w połowie Archeanu połączyły się w jeden, ale wciąż płytki ocean. Podczas Archeanu, dzięki wysokiemu ciśnieniu atmosferycznemu, wynoszącemu od 0,5 do 1,1 atmosfery, średnie temperatury wód oceanicznych, a także powierzchniowych warstw troposfery osiągały od 30 do 50 stopni Celsjusza. Skład dwutlenku węgla w atmosferze doprowadził również